Jest ze mną dzisiaj Kacper.
Kuba.
Będziemy nagrywać dzisiaj coś w stylu, myślę, Turbo Kozaka, ale będzie miało to swoją jakąś fachową nazwę. Tak więc do pierwszej konkurencji podejdziemy i będzie to rzuty karne. Kacper będzie bronił, Kuba będzie strzelał. Powodzenia.
Kuba to zawodnik Akademii Zagłębia Sosnowiec, ma on 16 lat. Z Zagłębiem jest on związany od dziecka. Kariery w Zagłębiu zaczynał 12 lat temu. Kuba na murawie czuje się najlepiej na prawej stronie. Gra on na prawym skrzydle bądź prawej obronie. W ostatnim sezonie zaliczył 9 bramek i 19 asyst w 29 meczach. A w dzisiejszym odcinku sprawdzimy jego umiejętności.
Dobra, gdzie będziesz strzelał?
Prawy dolny.
Prawy dolny, lecisz. Pierwszy się nie udał, niestety.
Pokazałem, dlaczego nie strzelam jedenastek w drużynie.
Aha, a kto strzela jedenastki w drużynie?
Zależy od dnia.
Zależy od dnia, zależy od pory, ale to jest twoja pora i strzelasz drugiego karnego. No i dobra.
Na styku.
Na styku. Lecisz dalej, to już będzie twój czwarty.
Wyczekam moment.
Wyczekał moment. Kurczę. Ostatni. Dobra, jesteśmy po pierwszej konkurencji, zdobyłeś 8 punktów. Chyba dzisiaj mistrz wlatuje, nie?
Nie ma innego wyjścia, tak.
Nie ma innego wyjścia. Kuba, teraz pora na drugą konkurencję. Rzuty wolne, 3 punkty za jednego. Jeśli piłka ci się odbije od poprzeczki, no to lecisz i masz kolejną próbę. Powodzenia!
Czysty skill. Trenerze? Wiadomo. Kurczę, no. Od zawsze tak strzelam. Lecimy z drugim. 11 punktów. Jazda. Szczurek po krótkim zmienił róg. Są efekty. Lewa noga. Może nie być tak ciekawie. Oj, obronił. Kiedyś to musiało nastąpić. Nie byłem zbyt zasatysfakcjonowany, dlatego druga próba. Może tym razem troszkę lepiej. Trochę pecha. Kurde, blisko. Szkoda, że nie weszło. Ale idziemy na prawą. Uwaga. Proste podbicie. Albo pośmiewisko, albo super bomba. A, ani to, ani to. A szkoda, że nie weszło. No blisko, blisko.
Jesteśmy po rzutach wolnych. Jednak nie było takiego pośmiewiska, nie?
Obfita konkurencja w punkty.
Obfita konkurencja, no bo zdobył w końcu 9 punktów, nie? A za karne miałeś 8, co daje ile?
17.
17, bardzo dobrze. Na matematyce w szkole nie próżnujesz, nie?
Nie no, uważam oczywiście.
Uważa, uważa. Dobra, lecimy. Kolejna konkurencja. Teraz będziesz miał do pokonania pachołka. Nie pachołki, pachołka. Taki gościu z Sarmacji Będzin.
Mi poważnie.
Lewy obrońca albo prawy, nie pamiętam.
O kurde. Może się kiedyś spotkamy w B-klasie.
<laughs> Dobra, powodzenia.
Lecimy. Pierwsza próba. Mamy pierwszy punkt. Ajajaj, pudło. Fajnie kolega z Sarmacji poszedł, ale kurczę później. Wykończenie pozostaje. Trzecia próba. Kolega cały czas odcina mi prawą nogę, ale spróbujemy temu zaradzić. No. Nie zdążyłem. Szukałem dziury. Wyratował. Gramy? Ej to... Content. Jazda. Nie do wiary. Kupa pecha. Ale kurczę, 1 na 1. Już te wolne były lepsze.
No i dobra, kończymy to. 22 punkty na 50 możliwych. Jak się do tego odniesiesz?
Nie przejmuję się błahostkami. Niech bramkarz zapamięta sobie panemkę, parę rzutów wolnych.
Zapamiętam, zapamiętam.
Na razie jesteś i tak na pierwszym miejscu w tabeli, bo nie mieliśmy tutaj jeszcze żadnego innego konkurenta. Tak więc gratuluję pierwszego miejsca.
Cieszę się, dzięki za zaproszenie. No i koniec. <laughs>